Poczekaj chwilę, a ja powiem Ci, czy możesz zmienić swoją nazwę użytkownika na Vinted. Dodam, że ja swoją nazwę zmieniałem tylko raz, co prawda mi się udało, ale nie jestem pewny, czy ten sposób jeszcze działa. Tak czy inaczej Ci go zdradzę, bo może masz jakąś głupią nazwę i chcesz ją zmienić, albo po prostu chcesz mieć jakąś inną. Jedyne, co musisz zrobić, to napisać do Vinted i poinformować ich o tym, że Twoja obecna nazwa użytkownika jest związana z Twoimi prywatnymi danymi i chcesz ją zmienić. Załóżmy, że Twój obecny nick to Justyna raz, dwa, trzy. W wiadomości do Vinted piszesz po prostu, że ta nazwa jest związana z Twoim prywatnym mailem, na przykład justyna raz dwa trzy małpa w p kropka p l. Na samym końcu dodaj, jak teraz ma nazywać się Twoje konto i poproś o pomoc i wyrozumiałość. Aby zwiększyć szanse na sukces, zanim napiszesz do Vinted, spróbuj otworzyć nowe konto i sprawdź, czy nowa nazwa użytkownika jest wolna. Dalej potrzebne jest już tylko trochę szczęścia. Jeśli Ci się nie uda, to możesz spróbować jeszcze za parę dni.